Witam, witam widzowie, subujcie kanał tego typu, idźcie do przodu, nie do tyłu. Widzowie, mam dla was rzecz tego typu, łobabę tego typu. Sam to robiłem, zajebiście zrobiłem, ale to jeszcze jest w trakcie robienia dalszej rzeczy. To jest taki rzecz, która jest zajebista, jeśli się zajebiście. Tak jak widzicie, to jest właśnie taki fajny samochód. <laughs> To nie jest samochód, tylko to jest taka rzecz, która ja po prostu, widzowie, zrobiłem. Jak widzicie. To jeszcze jest dopracowania tej sprawy, całego wszystkiego, widzowie. Jak widzicie, to wszystko. Po prostu zrobiłem taką konstrukcję zajebistą. To już rok temu to tego, nie chciałem wam tego jeszcze pokazywać, bo czekałem, jak wejdą suby, ale jest okazja, 5000 subów. Jak widzicie, śmieszna kierownica. Jak widzicie, no łobabę tego typu, widzowie. Jak widzicie, co jak. Trzeba mieć łeb na to. No. Nie chciałem to tego pokazywać za bardzo, ale nie jestem jakimś chujem, jak niektórzy są chujami. Dlatego pokazuję. Jak widzicie, Łobaben. Skąd Tiger ma pojęcie? Mam pojęcie. Tylko widzowie, coś wam powiem. Na YouTubie udaję, że jestem jakimś tam człowiekiem, który nie ma żadnych pojęć. A mam pojęcia. Tylko niektórzy nie potrafią rozumieć. No właśnie, widzowie. To, że robię coś na YouTubie, robię z siebie takiego, jak wy mówicie, pajaca, to po prostu wszystko udaję. Żeby wam pokazać, że trzeba zrobić fejmu zajebistego. Po prostu nie znacie mnie w rzeczywistości, a gadacie głupoty takie, że lepiej nie mówić. Widzowie. Trzeba myśleć głową, a nie dupą. Tego typu widzowie. BBS.